A co jeśli powiem Ci, że możesz całkowicie zmienić swoje ciało bez podnoszenia ciężarów, bez płacenia za siłownię i bez ruszania się z miejsca? Istnieją ćwiczenia tak skuteczne i strategiczne, że po prostu utrzymując statyczną pozycję przez kilka sekund, aktywują głębokie włókna mięśniowe, do których tradycyjne ruchy nie są w stanie dotrzeć. Dlatego w tym filmie przedstawiam 6 najlepszych ćwiczeń izometrycznych, które możesz wykonywać w zaciszu własnego domu, w małym pokoju, a nawet na świeżym powietrzu, bez sprzętu i bez wymówek. Ta rutyna nie tylko poprawia siłę, wytrzymałość i postawę, ale także trenuje koncentrację i świadomość ciała. Jest idealny dla osób, które mają mało czasu, zaczynają od zera lub po prostu nie lubią konwencjonalnych treningów. Najbardziej zaskakujące jest to, że technika ta jest poparta badaniami naukowymi, pokazującymi, że trening izometryczny może przewyższać klasyczne metody pod względem skuteczności i długotrwałych rezultatów. Czy jesteś gotowy, aby odkryć nową drogę do silniejszego i jędrniejszego ciała? Jeśli tak, to bądź na bieżąco, ponieważ to, co nadchodzi, może na zawsze zmienić sposób, w jaki trenujesz. Ćwiczenia izometryczne to forma treningu siłowego, w której mięśnie kurczą się bez wykonywania ruchów stawów. Innymi słowy, statyczna pozycja jest utrzymywana przez określony czas. Ta metoda aktywuje zarówno powierzchowne, jak i głębokie włókna mięśniowe, zwłaszcza włókna typu I, które są niezbędne dla stabilności postawy i wytrzymałości mięśniowej. W przeciwieństwie do ćwiczeń dynamicznych, które obejmują ruch i powtórzenia, ćwiczenia izometryczne generują ciągłe napięcie, intensywne i kontrolowane, stymulując układ nerwowo-mięśniowy. Badania wykazały, że ten rodzaj skurczu poprawia maksymalną siłę, zdrowie stawów i gęstość kości, które są kluczowymi czynnikami w zapobieganiu upadkom i urazom, zwłaszcza u osób starszych. Ponadto koncentrując się na świadomej aktywacji określonych grup mięśni, pomagają one również korygować nierównowagę mięśniową i poprawiać wyrównanie ciała. Są one szeroko stosowane w fizjoterapii i rehabilitacji ze względu na niewielki wpływ na stawy i skuteczność w reedukacji motorycznej. Najlepsze jest to, że można je wykonywać w dowolnym miejscu bez konieczności posiadania drogiego sprzętu, co czyni je dostępnym i potężnym narzędziem dla każdego, kto chce poprawić swoją siłę, kontrolę nad ciałem i ogólny stan zdrowia. Ćwiczenie izometryczne numer 1. Deska. Deska izometryczna jest jednym z najskuteczniejszych i najłatwiej dostępnych ćwiczeń wzmacniających mięśnie tułowia, czyli grupę mięśni otaczających i stabilizujących tułów oraz chroniących kręgosłup.
W przeciwieństwie do tradycyjnych brzuszków, które mogą powodować nadwyrężenie szyi lub dolnej części pleców, jeśli są wykonywane nieprawidłowo, deska jednocześnie i równomiernie aktywuje mięśnie brzucha, mięśnie skośne brzucha, mięśnie prostujące kręgosłup, mięśnie pośladkowe, a nawet mięśnie ramion. To długotrwałe napięcie bez ruchu nie tylko poprawia siłę funkcjonalną ciała, ale także wzmacnia postawę poprzez trening mięśni stabilizujących, które utrzymują nas w pozycji wyprostowanej przez cały dzień. Badania opublikowane w czasopismach, takich jak Journal of Strength, pokazują, że deska izometryczna generuje większą aktywację mięśnia poprzecznego brzucha, głębokiego mięśnia kluczowego dla stabilności lędźwiowo-krzyżowej w porównaniu z dynamicznymi ćwiczeniami brzucha. Ponadto regularne wykonywanie deski może zmniejszyć ryzyko bólu dolnej części pleców, ponieważ uczy prawidłowej aktywacji mięśni chroniących kręgosłup, zwłaszcza u osób, które spędzają wiele godzin w pozycji siedzącej lub mają złą postawę. Jednak skuteczność deski zależy w dużej mierze od prawidłowego wykonania technicznego. Częstym błędem jest nadmierne uniesienie pośladków, co przenosi wysiłek z mięśni tułowia na ramiona, zmniejszając pozytywny wpływ ćwiczenia. Innym częstym błędem jest opadanie bioder, co powoduje nadmierne uciskanie dolnej części pleców, zwiększając ryzyko kontuzji. Aby wykonać prawidłową deskę, ciało powinno tworzyć linię prostą od pięt do głowy, z mocno napiętym brzuchem, zaangażowanymi pośladkami i ramionami, wyrównanymi bezpośrednio nad łokciami. Kluczową rolę odgrywa również oddychanie. Utrzymanie powolnego i kontrolowanego oddechu podczas utrzymywania pozycji pomaga ustabilizować mięśnie tułowia i zapobiega niepotrzebnemu wzrostowi ciśnienia w jamie brzusznej. Jeśli chodzi o wyniki, 20 sekund dobrze wykonanej deski z dopracowaną techniką i maksymalnym napięciem mięśni może być skuteczniejsze niż dziesiątki źle wykonanych brzuszków, które często narażają kręgosłup na kontuzję i prawie nie aktywują mięśni tułowia. Początkującym zaleca się rozpoczęcie od 10 do 15 sekund i stopniowe zwiększanie czasu, zawsze koncentrując się na jakości, a nie na ilości. Przy regularnym wykonywaniu ćwiczenie to nie tylko wzmocni mięśnie brzucha, ale także poprawi równowagę, koordynację oraz zdolność do bezpieczniejszego i wydajniejszego wykonywania innych czynności fizycznych. Ćwiczenie izometryczne numer 2. Most pośladkowy. Most pośladkowy to podstawowe ćwiczenie izometryczne służące reaktywacji i wzmocnieniu tylnej części ciała, zwłaszcza mięśnia pośladkowego wielkiego, ścięgien podkolanowych, mięśnia prostownika grzbietu i mięśnia poprzecznego brzucha.
Wykonuje się je leżąc na plecach z ugiętymi kolanami i stopami płasko na podłodze, unosząc miednicę aż do utworzenia prostej linii od kolan do ramion. Ten pozornie prosty ruch ma głęboki wpływ na biomechanikę ciała. Kilka badań wykazało, że most pośladkowy znacznie poprawia aktywację mięśni pośladkowych w porównaniu z tradycyjnymi ćwiczeniami, takimi jak przysiady, zwłaszcza u osób, które rozwinęły wzorzec braku aktywności mięśniowej z powodu siedzącego trybu życia. Długotrwałe siedzenie osłabia mięśnie pośladkowe, skraca zginacze bioder i dezaktywuje stabilizatory lędźwiowe, co może prowadzić do garbienia się, przewlekłego bólu dolnej części pleców i zmniejszenia wydajności motorycznej. Regularne wykonywanie mostka pośladkowego przeciwdziała tym skutkom, ponownie ucząc ciało korzystania z naturalnych mięśni podtrzymujących zamiast przeciążania dolnej części pleców lub mięśnia czworogłowego. Oprócz zdolności do aktywacji mięśni pośladkowych i korygowania nierównowagi mięśniowej, mostek pośladkowy oferuje również znaczące korzyści neuromięśniowe i posturalne. Z punktu widzenia zdrowia kręgosłupa, utrzymywanie miednicy w neutralnej pozycji i aktywowanie mięśnia poprzecznego brzucha podczas ćwiczenia wzmacnia głębokie mięśnie tułowia, które działają jak naturalny pas chroniący kręgosłup. Ta stabilizacja ma kluczowe znaczenie dla zapobiegania urazom, poprawy równowagi i ułatwiania innych ruchów funkcjonalnych, takich jak chodzenie, wchodzenie po schodach lub podnoszenie przedmiotów. Badania opublikowane w czasopiśmie poświęconym fizjoterapii wykazały, że most biodrowy jest szczególnie skuteczny u osób z przewlekłym bólem dolnej części pleców, ponieważ zmniejsza ciśnienie międzykręgowe, jednocześnie wzmacniając mięśnie stabilizujące okolice lędźwiowo-miednicze. Jest on również z powodzeniem stosowany w programach rehabilitacji postawy oraz u osób starszych, ze względu na niewielki wpływ na stawy i możliwość dostosowania do różnych poziomów sprawności fizycznej. Wykonując ćwiczenie izometryczne, utrzymując uniesienie miednicy przez 15 do 30 sekund, dodatkowo wzmacnia się aktywację głębokich mięśni. Trening, wytrzymałość i kontrola ciała. Ćwiczenie izometryczne numer 3. Wiszenie na drążku. Statyczne wiszenie na drążku jest jednym z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie najskuteczniejszych ćwiczeń izometrycznych dla ludzkiego ciała, zwłaszcza jeśli chodzi o siłę górnej części ciała. Chociaż na pierwszy rzut oka może się wydawać, że po prostu się wisi, w rzeczywistości wymaga to pełnej aktywacji kluczowych mięśni, takich jak przedramiona, mięśnie najszersze grzbietu, mięśnie czworoboczne, mięśnie naramienne, mięśnie romboidalne, a nawet głębokie mięśnie tułowia. Kiedy osoba wisi na drążku i utrzymuje tę pozycję przez kilka sekund, walczy z grawitacją całym ciężarem ciała, zmuszając mięśnie stabilizujące do intensywnej pracy, aby utrzymać pozycję.
W szczególności znacznie poprawia się siła chwytu, która ma kluczowe znaczenie dla wykonywania innych ćwiczeń, takich jak podciąganie się, ćwiczenia z kettlebellami lub wiosłowanie. Badania opublikowane w czasopismach takich jak Journal of Strength and Conditioning Research wykazały, że siła chwytu jest ściśle związana z ogólną siłą funkcjonalną, a słaby chwyt często koreluje z przyspieszonym starzeniem się i wyższym ryzykiem niepełnosprawności fizycznej. W rzeczywistości kilka analiz longitudinalnych sugeruje, że siła chwytu może przewidywać długość życia i jakość życia osób starszych. Oprócz wzmocnienia mięśni, wiszenie na drążku oferuje kluczową korzyść, którą osiąga bardzo niewiele ćwiczeń. Dekompresję kręgosłupa. Kiedy stoimy lub siedzimy, grawitacja nieustannie uciska nasze krążki międzykręgowe, wywierając nacisk na kręgi, zwłaszcza u osób z nieprawidłową postawą lub historią bólu pleców. Wiszenie w kontrolowany sposób powoduje pasywne wydłużenie kręgosłupa, co pomaga zwiększyć przestrzeń między kręgami, poprawia krążenie w krążkach i łagodzi nagromadzone napięcie w okolicy lędźwiowej i szyjnej. Technika ta jest stosowana w fizjoterapii i programach rehabilitacyjnych dla osób z przepukliną dysku lub rwą kulszową, ponieważ sprzyja przywróceniu równowagi postawy i zmniejsza objawy ucisku nerwów. Dodatkowo podczas statycznego wiszenia aktywują się mięśnie tułowia, stabilizując miednicę i zapobiegając nadmiernemu kołysaniu, co również przyczynia się do wzmocnienia głębokich mięśni brzucha i miednicy lędźwiowej. Dla osób, które chcą osiągnąć postępy w treningu, wiszenie w pozycji martwej jest idealnym wprowadzeniem do bardziej złożonych ćwiczeń polegających na podciąganiu się, takich jak podciąganie się na drążku, wspinaczka lub muscle-upy. Nawet w przypadku osób starszych lub początkujących można je dostosować, stosując taśmy wspomagające lub wiszenie częściowe. Wystarczy 15 do 30 sekund utrzymywanych przy użyciu dobrej techniki i kontrolowanego oddychania, aby głęboko aktywować ciało i osiągnąć zauważalne rezultaty w krótkim czasie. Ćwiczenie izometryczne, cztery ściany. Ćwiczenie w ścianie to ćwiczenie izometryczne polegające na utrzymywaniu pozycji kucznej z plecami mocno opartymi o ścianę, kolanami zgiętymi pod kątem 90 stopni i udami równoległymi do podłogi, tak jakbyś siedział na wyimaginowanym krześle. Ta pozycja, choć pozornie statyczna i prosta, powoduje intensywną aktywację mięśni dolnej części ciała. Mięśnia czworogłowego, pośladków, ścięgien podkolanowych i mięśni tułowia. Z fizjologicznego punktu widzenia utrzymywanie ciągłego skurczu przez 30 do 60 sekund lub dłużej na zaawansowanym poziomie zwiększa lokalną wytrzymałość mięśni, czyli zdolność mięśni do wytrzymywania długotrwałego obciążenia bez zmęczenia.
Badania biomechaniczne wykazały, że izometryczne przysiady przy ścianie aktywują ponad 70% włókien mięśni czworogłowych, zwłaszcza vastus medialis i rectus femoris, które są kluczowe dla codziennych czynności, takich jak chodzenie, wstawanie, wchodzenie po schodach i podnoszenie się z krzesła. Ponadto angażując mięśnie brzucha w celu utrzymania wyprostowanej i stabilnej postawy, wzmacnia również mięśnie tułowia, poprawiając wyrównanie kręgosłupa i zmniejszając ryzyko urazów dolnej części pleców. Z klinicznego i funkcjonalnego punktu widzenia przysiad przy ścianie jest szczególnie zalecany dla osób starszych, osób z bólem stawów lub osób poszukujących ćwiczeń o niskim obciążeniu, które chronią kolana i plecy. W przeciwieństwie do tradycyjnych dynamicznych przysiadów, ćwiczenie to eliminuje ryzyko nagłych ruchów lub utraty równowagi, dzięki czemu jest bezpieczniejsze i bardziej dostępne dla różnych grup osób. Ponadto badania w dziedzinie nauk o sporcie wykazały, że ćwiczenia izometryczne, takie jak przysiad przy ścianie, mogą pomóc obniżyć ciśnienie krwi, jeśli są wykonywane regularnie, poprawiając napięcie naczyń krwionośnych i zdolność serca do radzenia sobie ze stresem fizycznym. Ta dodatkowa korzyść dla układu sercowo-naczyniowego sprawia, że przysiad przy ścianie jest potężnym narzędziem nie tylko dla siły mięśni, ale także dla ogólnego stanu zdrowia. Ponadto, ponieważ wymaga kontroli umysłowej i świadomego oddychania, aby utrzymać pozycję przez kilka sekund lub minut, staje się ćwiczeniem zarówno fizycznej, jak i psychicznej odporności, idealnym do treningu, siły mięśniowej i tolerancji wysiłku. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia 3 do 5 razy w tygodniu może przynieść znaczną poprawę siły funkcjonalnej, równowagi i mobilności, co bezpośrednio przekłada się na większą niezależność w życiu codziennym, zwłaszcza dla osób starszych lub osób przechodzących rehabilitację. Ćwiczenie izometryczne 5. Izometryczne pompki. Pompki izometryczne są zaawansowaną odmianą tradycyjnych pompek, ale zamiast wykonywać pełny ruch, ciało utrzymuje się w pozycji środkowej, z łokciami zgiętymi pod kątem 90 stopni, ramionami napiętymi i klatką piersiową zawieszoną tuż nad ziemią. Pozycja ta powoduje ciągłe skurcze mięśni, które intensywnie stymulują klatkę piersiową, większe i mniejsze mięśnie piersiowe, mięśnie naramienne, zwłaszcza przednią część barku i triceps brachii. Dodatkowo, wymagając idealnego ułożenia ciała od pięt do głowy, głęboko aktywuje mięśnie brzucha, prostowniki kręgosłupa, pośladki, a nawet mięśnie stabilizujące szyję.
Ta aktywacja całego ciała sprawia, że izometryczne pompki są ćwiczeniem całego ciała, które jednocześnie poprawia siłę, stabilność i wytrzymałość mięśniową. Na poziomie fizjologicznym utrzymywanie skurczu przez dłuższy czas, np. od 15 do 60 sekund, prowadzi do adaptacji nerwowo-mięśniowej podobnej do tej uzyskiwanej podczas dynamicznych ćwiczeń oporowych, ale z mniejszym obciążeniem stawów, co czyni je bezpieczną i skuteczną opcją zarówno dla młodych osób, jak i osób starszych poszukujących alternatywy bez podskakiwania lub powtarzalnych ruchów. Z naukowego punktu widzenia różne badania wykazały, że ćwiczenia izometryczne, takie jak ta odmiana pompek, nie tylko poprawiają maksymalną siłę, ale także zwiększają lokalną wytrzymałość mięśniową, wydajność nerwowo-mięśniową i zdolność do generowania napięcia pod kontrolą. Badania opublikowane w European Journal of Applied Physiology wykazały, że długotrwałe skurcze izometryczne powodują znaczny wzrost aktywacji jednostek motorycznych mięśni, szczególnie włókien typu I i I A, które są odpowiedzialne zarówno za wytrzymałość, jak i siłę eksplozywną. Ten rodzaj ćwiczeń zapewnia również większą stabilność stawów barkowych i łokciowych dzięki wzmocnieniu mięśni bez nadmiernego obciążenia dynamicznego. Dla osób, które chcą wzmocnić mięśnie bez zwiększania ich masy, izometryczne pompki są idealnym rozwiązaniem, ponieważ pozwalają na wyrzeźbienie mięśni bez nadmiernego przerostu, co jest szczególnie przydatne w rutynowych ćwiczeniach funkcjonalnych, treningach domowych lub rehabilitacji. Ponadto utrzymywanie pozycji wymagającej dużego wysiłku przez kilka sekund powoduje, że układ sercowo-naczyniowy reaguje zwiększeniem lokalnego przepływu krwi, poprawiając dotlenienie mięśni i promując lepsze ukrwienie. Z psychologicznego punktu widzenia pozycja ta wymaga koncentracji, świadomego oddychania i kontroli ciała, co czyni ją potężnym narzędziem nie tylko fizycznym, ale także psychologicznym, trenującym umysł do wytrzymywania wysiłku, tolerowania dyskomfortu i zwiększania świadomości ciała. Ćwiczenie izometryczne numer 6. Superman. Ćwiczenie znane jako Superman, nazwane tak ze względu na pozycję przypominającą lot słynnego superbohatera, jest jednym z najskuteczniejszych i najłatwiej dostępnych sposobów wzmocnienia tylnej części ciała, zwłaszcza dolnej części pleców, pośladków i ścięgien podkolanowych. Polega ono na położeniu się twarzą do dołu w pozycji leżącej, wyprostowaniu rąk i nóg, a następnie jednoczesnym uniesieniu ich nad ziemię na kilka sekund, jednocześnie silnie napinając mięśnie dolnej części pleców i pośladków.
Chociaż wydaje się to prostym ruchem, aktywuje on izometrycznie dużą liczbę głębokich włókien mięśniowych, zwłaszcza mięśni prostowników kręgosłupa, które biegną wzdłuż całego kręgosłupa i są niezbędne do utrzymania wyprostowanej postawy i zapobiegania przewlekłym bólom pleców. Aktywacja ta obejmuje również mięsień pośladkowy wielki, mięśnie stabilizujące miednicę i tylne mięśnie uda, tworząc synergię, która poprawia wyrównanie ciała, koryguje nierównowagę postawy i wzmacnia stabilność odcinka lędźwiowego. Z fizjologicznego i klinicznego punktu widzenia ćwiczenie Superman jest szczególnie przydatne w przeciwdziałaniu negatywnym skutkom długotrwałego siedzącego trybu życia, takim jak skrócenie mięśni zginaczy bioder i osłabienie mięśni pośladkowych, które są częstymi problemami osób spędzających długie godziny przed komputerem lub telewizorem. Badania opublikowane w czasopismach, takich jak Journal of Orthopedic and Sports Physical Therapy, wykazały, że wzmocnienie mięśni prostowników pleców może znacznie zmniejszyć ryzyko wystąpienia bólu krzyża, jednej z najczęstszych przyczyn niepełnosprawności u osób starszych i pracowników siedzących. Ponadto, ponieważ nie wymaga żadnego sprzętu i wykorzystuje wyłącznie masę ciała, ćwiczenie Superman jest dostępne i bezpieczne dla osób w każdym wieku, w tym osób starszych, które chcą poprawić zdrowie postawy i zapobiegać upadkom. Wykonane prawidłowo i utrzymane przez 15 do 30 sekund, powtórzone 3 do 5 razy, ćwiczenie to poprawia również lokalną wytrzymałość mięśniową i propriocepcję, czyli zdolność organizmu do postrzegania swojej pozycji w przestrzeni. Ta ostatnia korzyść ma kluczowe znaczenie dla równowagi i koordynacji, zwłaszcza u osób starszych. Ponadto, angażując jednocześnie górną i dolną część ciała w jednym długotrwałym skurczu, ćwiczenie Superman trenuje mięśnie funkcjonalnie, co przynosi praktyczne korzyści, takie jak łatwe wstawanie z łóżka, utrzymywanie prawidłowej postawy podczas chodzenia lub podnoszenia przedmiotów bez ryzyka kontuzji. W ten sposób, oprócz poprawy siły mięśni i stabilności postawy, ćwiczenia izometryczne oferują dodatkowe korzyści, które są często niedoceniane, ale mają zasadnicze znaczenie dla ogólnego stanu zdrowia, zwłaszcza u osób starszych lub przechodzących rehabilitację. Jednym z najbardziej godnych uwagi aspektów jest ich wpływ na ciśnienie krwi. Najnowsze badania, takie jak te opublikowane w British Journal of Sports Medicine, wykazały, że trening izometryczny, taki jak utrzymywanie pozycji deski lub statyczne skurcze mięśnia czworogłowego, może znacznie obniżyć zarówno skurczowe, jak i rozkurczowe ciśnienie krwi u osób z nadciśnieniem, nawet bardziej niż tradycyjne ćwiczenia aerobowe.
Efekt ten wynika z poprawy funkcji śródbłonka i zdolności układu naczyniowego do adaptacji do stresu, co sprzyja lepszemu krążeniu bez przeciążania serca. Ponadto trening izometryczny wzmacnia również połączenie między umysłem a mięśniami, co jest kluczowym aspektem poprawiającym świadomość ciała, postawę i efektywność ruchów. Połączenie to prowadzi do większej dobrowolnej aktywacji włókien mięśniowych, co jest szczególnie cenne przy próbie utrzymania siły funkcjonalnej przy minimalnym ryzyku kontuzji. Z metabolicznego punktu widzenia, chociaż wydatek kaloryczny podczas sesji izometrycznej jest niższy w porównaniu z treningiem sercowo-naczyniowym, jego skumulowany wpływ na funkcję mitochondriów i wrażliwość na insulinę pozytywnie wpływa na kontrolę poziomu cukru we krwi, co czyni go przydatnym dla osób z cukrzycą typu 2 lub stanem przedcukrzycowym. Ponadto jego niewielki wpływ sprawia, że jest to idealne narzędzie do zachowania masy mięśniowej bez obciążania stawów, co jest niezbędne dla osób starszych lub cierpiących na chorobę zwyrodnieniową stawów. Wreszcie, ten rodzaj ćwiczeń ma ważny komponent psychologiczny. Poprawia wysiłek, tolerancję, sprzyja dyscyplinie i zapewnia natychmiastowe poczucie osiągnięcia, ponieważ utrzymanie trudnej pozycji wymaga koncentracji i kontroli emocjonalnej. Tak więc wartość ćwiczeń izometrycznych wykracza daleko poza sferę fizyczną. Jest to kompleksowa praktyka, która trenuje ciało, umysł i układ sercowo-naczyniowy w harmonijny i zrównoważony sposób. Oto 6 ćwiczeń izometrycznych, które pomogą Ci zmienić swoje ciało bez maszyn, bez ciężarów i bez wymówek. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, polub go, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień. Jeśli chcesz jako pierwszy zmienić swoje ciało, udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje skutecznej i bezpiecznej rutyny. I daj nam znać w komentarzach, które z ćwiczeń izometrycznych były dla Ciebie największym wyzwaniem. Pamiętaj, bez względu na wiek i aktualną kondycję fizyczną, zawsze możesz zacząć od tego, na jakim etapie jesteś. Twoje ciało i zdrowie będą Ci wdzięczne. Twoje ciało i zdrowie będą Ci wdzięczne.